Każdej nocy słyszę głos mojej mamy. Nigdy nie odzywa się w ciągu dnia, mówi tylko w nocy. Zaczyna dokładnie o północy, a kończy o 6:00. Słyszę wszystko bardzo dokładnie, od zachrypniętych szeptów do głośnych krzyków. Niektóre rzeczy, które wypowiada, wyjątkowo mnie przerażają. Są to rzeczy bardzo straszne i nieraz ohydne. Za każdym razem, gdy wchodzę do jej pokoju, nagle milknie, a wokół unosi się jedynie cisza. Mam już dość, nie mogę tego dłużej wytrzymać. Od pewnego czasu moja mama dostaje nagłych drgawek. Z miesiąca na miesiąc jest coraz gorzej. Lekarz powiedział, że moja mama potrzebuje całodobowej opieki, więc postanowiłam się tego podjąć. Szczerze mówiąc, nie miałam z nią nigdy dobrych relacji. Mimo to wiedziałam, że mnie potrzebuje. Wierzyłam, że dzięki temu nasze relacje się poprawią. To jednak dla mnie za dużo, ona mnie przeraża. Od pewnego czasu nie chce jeść. Staram się gotować jej różne rzeczy, ale nigdy nie chce nawet otworzyć buzi. Za każdym razem, gdy próbuję wyjść z nią na zewnątrz, ta staje się agresywna. Nie chce nawet chodzić się myć, dlatego myję ją na jej krześle. Robi to bez przerwy, nic do niej nie dociera. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Niedługo chyba oszaleję. Potrafię znieść zajmowanie się nią w ciągu dnia, ale noce mnie przerastają. Postanowiłam pójść po radę do lekarza. Powiedziałam, że nie wiem, ile jeszcze wytrzymam, a moja mama mnie przeraża. Ten jednak zaczął patrzeć na mnie jak na wariatkę i nie rozumiał, przez co przechodzę. To, co mi powiedział, jeszcze bardziej mnie przeraziło. Cóż, wydaje mi się, że miałaś zły sen. Twoja mama odgryzła sobie język parę lat temu i nie jest w stanie wypowiedzieć nawet słowa.